Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak w prosty sposób można zbudować korpus jednościenny do ula wielkopolskiego na ramkę skróconą do osiemnastu centymetrów. Tak jak widzicie, z tyłu już trochę tych korpusów powstało, będzie jeszcze więcej, no ale tak jak obiecałem, chciałbym Wam pokazać i podzielić się z Wami, jak w prosty sposób ja to robię. Będę używać tych narzędzi, których używałem w poprzednim odcinku, czyli piły stołowej, ukośnicy, no i oczywiście wiertarka i wkrętarka. Co jeszcze mogę powiedzieć? Będ-, używam też od kilku dni frezarki. Pokażę Wam tą frezareczkę. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale mam nadzieję, że tak. <clears throat> Chciałbym też przeprosić za mój głos, jestem troszeczkę niedysponowany, ale tak jak obiecałem, że filmiki będą się sukcesywnie ukazywać z budowy tego yy, kompletnego ula i poszczególnych jego elementów, także no musicie przemęczyć w tym odcinku z moim głosem. I co? Ta frezareczka pojawiła się u mnie kilka dni temu. Yy, powiem tak, dostałem ją od mojego taty. Chciałbym mu teraz właśnie za to jeszcze raz bardzo, bardzo podziękować. Myślę, że ta maszynka będzie mi bardzo dobrze służyć. Na pewno tak będzie. Muszę ją troszeczkę odnowić, ale na razie się za to yy, nie zabieram, bo przeszedłem od razu do yy, budowy tych korpusów. Nie mogłem się już doczekać. Ona jest cała sprawnie, sprawna. Yy, tutaj mamy frezarkę, jest stół do heblowania, jest grubościówka, także na tej maszynie już możemy zrobić wszystko. Jestem naprawdę z niej bardzo zadowolony. Yy, wcześniej oczywiście takiego sprzętu nie miałem, wszystko robiłem na, na takiej pile. O, na tej pile i bez problemu można wszystko, wszystko na takiej pile zrobić, ale tak jak mówię, mi ta frezarka po prostu, po prostu mi ułatwi i przyspieszy pracę. Wy oczywiście tego, takiego sprzętu nie potrzebujecie, spokojnie można wykonać te korpusy, jak i cały ul, o czym wcześniej już wspominałem, bez użycia specjalistycznych maszyn. Zabierzemy się teraz za wycinane, za wycinanie poszczególnych elementów i pokażę pokrótce, jak to wszystko wygląda. Dlatego zapraszam do oglądania filmiku.
I jesteśmy teraz na pile ukośnicy. Będziemy tutaj wycinać, będziemy potrzebować cztery elementy. Tak jak mówiłem, wszystko w zależności od tego, jakiej grubości będziecie używać materiału, tak, takiej długości będzie musiała być ta deska. Musicie sobie to wszystko po prostu obliczyć. Mogę Wam podpowiedzieć, że na przykład ja używając tej deski dwadzieścia jeden milimetrów muszę mieć y, dwa odcinki takie same po czterdzieści jeden i pół centymetra i dwa odcinki trzydzieści siedem i pół centymetra. W zeszłym roku na przykład robiąc deski dwa i pół centymetra musiałem y, docinać elementy na czterdzieści dwa i pół centymetra. Także y, ten wymiar jest tutaj zmienny, stały jest ten w środku, na którym wiszą ramki, dziesięć ramek oczywiście wielkopolskich. Y, I tak, tu muszę teraz oczywiście dociąć, y, żeby był kąt. Mamy tutaj docięty kąt prosty, możemy startować z deską i tniemy dwa elementy czterdzieści jeden i pół i dwa elementy trzydzieści siedem i pół. I teraz tak, kolejna rzecz, którą będziemy robić, to będziemy musieli dociąć te deski na odpowiedni wymiar tutaj. Dlaczego bardzo ważna rzecz? Z tego względu, że mm, musimy uwzględnić y, przestrzeń pomiędzy ramkami. Y, te, które będą w jednym korpusie wisiały, a pomiędzy tymi, które będą w kolejnym korpusie, czyli dolnym bądź górnym. Y, o co chodzi? Pamiętajmy, żeby tak sobie to wyliczyć, Aby ta przestrzeń pomiędzy ramkami nie była za duża, bo może nam spowodować to, że w zimowli po prostu pszczoły się nie przemieszczą z jednego korpusu do drugiego. W sezonie podejrzewam, że nie będzie większych utrudnień z tym, jak tylko na przykład, że pszczoły będą to łączyć woskiem, czyli będą tam zabudowywać jakąś dziką zabudową, jeżeli będzie za duży odstęp. Przyjmuje się, że powinno być około siedmiu milimetrów tej przestrzeni. Mój wymiar właściwy deski, którą tutaj zaraz będziemy obcinać, bo one mają, te gotowe deski mają dziewiętnaście i pół centymetra, a ja muszę skrócić je o pięć sześć milimetrów. To tak wychodzi dziewiętnaście, dziewiętnaście centymetrów, osiemnaście dziewięć, bo czasami wiadomo, milimetr może gdzieś uciec, ale to, to nie ma najmniejszego znaczenia. Yy, powiedzmy, że ja robię te osiemnaście przecinek dziewięć milimetra. I co? Przechodzimy teraz yy, do docinania tych elementów. Kolejną rzecz, którą będziemy robić, to musimy, ja tutaj pokażę oczywiście na gotowym korpusie, to musimy wyciąć na tych dwóch elementach, przepraszam, na tym i na tym, tych krótszych, miejsce, żeby powiesić ramki. Miejsce, żeby powiesić ramki. Ja tutaj Wam wyostrzę. I teraz tak. Wysokość, wysokość tego wycięcia, wysokość, ja wycinam na półtorej centymetra, półtora centymetra przy moich wymiarach oczywiście. I głębokość tego wycięcia, czyli, czyli w tą stronę, na centymetr. Wysokość półtora na centymetr.
Zawsze oczywiście robiłem to, tak jak mówiłem wcześniej, przy pomocy piły. Musicie wystawić wysokość półtora, szerokość centymetr i dwa cięcia i wypada taka listeweczka. Yy, można powiedzieć, to beleczka wychodzi z tego odstępnikowa. Ja tego nie używam, wyrzucam to, bo stosuję powałki. A teraz co? Użyję mojej frezarki od taty oczywiście. Nie będę już tutaj przestawiać piły, z tego względu, że mam tutaj ustawioną już pod, pod robotę, że tak powiem, seryjną, bo na pile sobie yy, skracam te deski do tego osiemnaście, do tego wymiaru osiemnaście przecinek dziewięć milimetra, czy tam dziewiętnaście powiedzmy. Na pile ukośnicy docinam elementy na ten wymiar czterdzieści jeden i pół i trzydzieści siedem i pół. No a na frezarce, tak jak mówiłem, wycinam miejsce pod y, ramki. I teraz pokażę, jak ja to robię. Zapomniałem dodać, że jeżeli ktoś by się już pytał, jaka to jest frezareczka, to jest to słynna piła Dyma. Czy maszyna może wielofunkcyjna Dyma? O, tak będzie lepiej. Jeśli nie macie frezarki, niczym się nie przejmujcie, ja też jej nie miałem. Można spokojnie zrobić to, te wycięcie na ramki na pile, bez żadnego problemu. Frezarka tylko to ułatwia i przyspiesza oczywiście. Chociaż jest bardziej niebezpieczne dla takich osób początkujących, na przykład jak ja. I zapraszam oczywiście do dalszej części, w której będziemy już składać wszystkie cztery elementy, bo tak jak widzicie, więcej czynności tu nie trzeba wykonywać. Docinamy elementy, skracamy je, wycinamy miejsce na ramki i przechodzimy do składania.
I przechodzimy teraz bezpośrednio do składania tego korpusa, czy korpusu, nie wiem jak będzie poprawniej, nieważne, nieistotne. Dla ułatwienia zbiłem sobie tutaj taką ramkę z zachowaniem oczywiście tych kątów tutaj. To też trochę ułatwia i przyspiesza pracę. Warto coś takiego sobie zrobić. I co? Mi się trochę wypaczyły deski, widzicie, delikatne łódki się porobiły, ale to nie ma też najmniejszego znaczenia. Zaraz przy skręcaniu to wszystko się podociąga. Wypaczyły mi się z tego względu, na to też uważajcie, ja już będę to pamiętać. Kupiłem drewno suche, oczywiście ono jest bardzo suche, ale w magazynach, w których oni to trzymają, wiadomo, jakoś, jakaś wilgoć zawsze jest. I ja tutaj włożyłem je do ciepłego pomieszczenia. Tutaj jest obok kotłownia, także tu jest naprawdę temperatura praktycznie jak w domu. Ono za, ta temperatura była za wysoko, za szybko zaczęło wysychać, no i się oczywiście wypaczyło, ale to nie ma najmniejszego znaczenia. Yy, I co? Na boczek oczywiście ścianka czterdzieści jeden i pół. Do środeczka, tak jak mówiłem, jest to ten element tutaj z wyfrezowanym miejscem na ramki, trzydzieści siedem i pół. On jest niezmienny w każdym ulu wielkopolskim. To jest ten wymiar, na którym wiszą ramki. Nie wiem, jak jest w przypadku innych uli, na przykład Dadanta bądź, bądź wszystkich innych. I co? Wkładamy tutaj te deseczki. Nabijamy, bo młoteczkiem takim gumowym, bynajmniej ja nabijam, bo tutaj jest to wszystko dopasowane, żeby nie było żadnych luzów. Dopycham, cyk. Dobijam z tego względu, że czasami te elementy mo- mogą być jeden wyżej, drugi niżej i wtedy te korpusy będą się nam huśtały. Będą się też huśtały oczywiście, jeżeli te krawędzie nie będą w kącie czterdziestu pięciu stopni. Powiem Wam tak. Jeżeli nie macie takiej ukośnicy, a będziecie robić to na pile zwykłej stołowej, to bardzo, bardzo prawdopodobne, że te korpusy będą się Wam huśtały, bo mi też się huśtały w zeszłym roku, ale powiem Wam tak, to w niczym naprawdę nie przeszkadza, z tego względu, że jeżeli już umieścimy w takim ulu pszczoły, muszę się napić, bo zasycham już w gardle.
Jeżeli umieścimy już w takim ulu pszczoły, powiesimy ramki, te pszczoły tam sobie naniosą pokarmu, bądź my je zakarmimy, nieważne. Ten ul nabierze odpowiedniej wagi, to te korpusy wszystkie one się po prostu ułożą ładnie. To nie ma najmniejszego znaczenia, że one się huśtają, nie przejmujcie się tym. Ja się tym przejmowałem, ale już w kolejnym roku wiem, że to jest nieistotne. Tu już doszedłem do takiej wprawy, można powiedzieć, że te korpusy mi się nie huśtają, przerw pomiędzy nimi nie ma, a jeżeli gdzieś tam się coś trafi, bo może źle przytnę element, bądź jakaś, jakaś inna przyczyna, jakiś sęk trafi i piła go tak dobrze nie weźmie, to nie zwracam już na to uwagi. Tak jak widzicie, tu jest troszeczkę łódeczka. Kolejne moje nowe doświadczenie, żeby po prostu nie wkładać od razu do bardzo ciepłego pomieszczenia drewna, które zakupimy. No i co? Czego, co jeszcze będę używać, a co jest fajną sprawą? Na pewno trzeba używać wiertarki, to te deski nie będą pękały. Ja tutaj sobie kupiłem w tym roku takie wiertełko z otwornicą. Z otwornicą, czy nie wiem jak to fachowo się nazywa. Mianowicie o co chodzi? Jeżeli wywiercicie dziurkę, to ten rozwiertak zrobi miejsce pod łepek, pod łepek yy, wkręta i po prostu drewno nie pęka, łepek się ładnie chowa, nie wystaje i jest wszystko ładnie pięknie. No i co? Będziemy teraz yy, nawiercać miejsce na wkręty. Trzy, trzech wkrętów używam na, na jedną stronę, czyli cztery razy trzy to jest dwanaście. dwanaście wkrętów będziemy potrzebowali i przechodzimy do wiercenia. W zeszłym roku oczywiście wszystko robiłem yy, wiertarką, bo tylko miałem wiertarkę. Musiałem przekładać te wiertło z bitem na, do wkręcania wkrętów. W tym roku już mam wkrętarkę. Powoli, powoli, ważne, żeby się rozwijać cały czas do przodu, ułatwiać sobie i usprawniać pracę. Wszystkiego od razu nie będziecie mieli. Mało kto się trafia, że wszystko ma od razu. Dlatego nie zniechęcajcie się, że nie macie yy, danego sprzętu, danego urządzenia. Po prostu róbcie tym, co macie. I powoli, powoli, sukcesywnie, cały czas do przodu.
Najważniejsze w tym wszystkim jest, żeby mieć wizję, żeby sobie to poukładać w głowie, czego chcemy, czego oczekujemy, co jesteśmy w stanie od siebie dać, ile czasu na to wszystko poświęcić. I jak będziemy mieli wyznaczony cel, to wystarczy tylko cały czas dążyć powoli, małymi kroczkami do tego celu i będzie wszystko dobrze. Ja zaczynałem od jednego ula w pierwszym roku, w drugim miałem już dziesięć i teraz kolejny, który się zaczął, kolejny sezon, który już przed nami. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, to no, halo.
Możesz być na obiad?
Dobrze, za chwilkę przyjdę, dziesięć minutek.
Dobra.
Pa.
Cześć.
Pa, muszę dokończyć filmik, pa.
Pa.
Telefon mi przerwał oczywiście. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to myślę, że y, około trzydziestu y, rodzin, może produkcyjnych to na pewno nie, ale łącznie wszystkich trzydzieści, trzydzieści uli zasiedlonych będę miał. Czy to się uda zrealizować, czy nie, zobaczymy. W filmikach będę oczywiście to pokazywał, będę się z wami wszystkim dzielił. I tak jak widzicie, deska, która była już, się robiła z niej łódka, ładnie się naprostowała. Ona nigdzie w żadnym miejscu nie pękła. Yy, wszystko jest dobrze. I co? Robimy drugą stronę. I tym oto sposobem mamy gotowy korpus. Nie zajmuje to bardzo dużo czasu. Jeżeli wszystko sobie porozmierzacie, przemyślicie co i jak, poustawiacie piłę bądź piły, to wszystko będzie szło sprawnie. I teraz co? Na tych rogach wszystko ładnie się schodzi, nigdzie nic nie wystaje, co gwarantuje nam to, że te korpusy nie będą się bujały. I mamy korpus. Odstawiam na wieżyczkę i działam dalej. To by było wszystko, co chciałbym Wam w dzisiejszym odcinku pokazać. Oczywiście zapraszam do Już idę. Oczywiście zapraszam do komentowania, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to pytajcie, jeżeli będę wiedział, będę umiał, to odpowiem i podpowiem oczywiście. Zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli chcecie być na bieżąco z wszystkimi filmikami, to możecie zostawić sobie dzwoneczek, wcisnąć, wtedy będziecie mieli powiadomienia o kolejnym nowym filmiku. Przed nami jeszcze będzie budowa yy, powałki, no i daszka. Myślę, że zrobię to w jednym odcinku, bo budowa powałki jest strasznie prosta, tam nic praktycznie nie ma do roboty. Daszek będzie chyba bardziej skomplikowany, ale wszystko, wszystko myślę, że pokazuję w łat-, w łatwy i przystępny sposób. Także jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam wszystkich, no i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.